No widzowie, z tej strony Majjkus i dzisiaj sobie zagramy na serwerze craftcube kropka p l na podserwerze Anarchia Practice, gdzie ma się ułatwioną anarchię G G, więc już lecimy do odcinka. W ostatnią na Skype już macie w komentarzach napisane, kto wygrał dwa i pół miliona i macie już od razu przesłane i my się będziemy tepać dzisiaj do oszustów, ale najpierw sobie codzienną nagrodę. Jak widzicie, nawet mamy jakiś taki rzadki kluczyk, no słabe to są rzeczy. Raczej nic mnie tutaj nie urzecze. No, szesnaście diaksów jeszcze git. Sprzedamy sobie to. Szybko. Za sześć dolarków mamy aż dziewięćdziesiąt sześć, więc całkiem git. Mamy, jak widzicie, trochę do, do fajnego nawet seta. Tylko muszę sobie jeszcze regener ten i już możemy tepać do pierwszego. T P A. Ja muszę w ogóle zobaczyć. O, jest ten typek, dobra. Tepam do niego. Wczoraj się z nim klepał i on ma fajną klepę, z nim się klepie. Dobra, już sobie zjemy refilka i już się do niego tepamy, jak mnie tepnie. Zobaczymy, czy mnie tepnie, czy nie tepnie. Mam nadzieję, że go wtedy zabijemy. Ciekawe, czy mnie tepnie, czy nie. Chyba mnie nie tepa, więc niestety. Ehm, zaraz się tepniemy do kolejnego typa. Ale sobie jeszcze jedną rzecz chcę wziąć. Chcę sobie wziąć, tylko nie wiem, czy ja mam właśnie. Chyba nie mam tego. O, jest siekierka. Dobra. Dobra, jest git. Dobra, więc ja już szukam kolejnego osoby do tepania. Jeszcze jak są, to sobie szybko naprawimy to. Kilofik. Dobra, tepa nas. Mamy trzy kile, więc bardzo fajnie. Dobra, uwaga, jaki ma ten? O kurde, dobra, on tutaj ma ten, dobra. Dobra, zamykamy tutaj. Dobra, jest. Dobra, jest to na powierzchni, więc bardzo fajnie. Jak chcą, to sobie uciekniemy. Dobra, on uciekł, on uciekł. Gdzie on jest? Ciekawe, gdzie ten gracz poleciał. No nie, uciekł chyba. No, no niedobrze. Czekaj. Gdzie on poleciał? Chyba perłę wycykał. No, chyba nie ma go tu.
Dobra, trudno widzowie, no to niestety go, go nie zabijemy. Dobra, tu go nie ma gdzieś na drzewie? Czekaj. Dobra. Tu go nie ma, dobra, czekajcie, wejdziemy sobie tutaj i zobaczymy, jaki ma trap. Czy ma jakiś bardzo dobry, czy nie. Dobra. Dobra. Czekaj, tutaj mu to rozkopiemy, żeby nie miał aż tak fajnego trapa. Dobra, i co tutaj ma? A zwykle tu jest, patrz, on tutaj jest. Dobra, zabity. Dobra. Kolejną cyknął? Tepnął kolejną. Dobra. Dawaj, tam. Nie, nie tepnąłem. No nie, gdzie on jest? On gdzieś tam znowu jest u góry. Gdzieś tam jest, widzowie, on gdzieś tam jest, patrzcie. Tu gdzieś jest zapewne, o tu jest. Chodź tu. No, on mi teraz będzie uciekał. Dobra, tepnął perełkę. Nie tepnie go? Tepał, dobra. Dobra, tam jest u góry, patrzcie. Dobra, kolejną tepnął. Ma sporo prek, więc fajnie jakbym go zabił. Jeszcze puścił mi tego małego gnojeczka. Dobra, gonimy go, gonimy go, widzowie. Czekaj, tam jest, patrz. Ty, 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 perełka, czekajcie, nie wiem gdzie. Gdzieś chyba tam. Dobra, jestem. Ty, jak idealnie. Nie, lognął! Jak lognął! Ale śmieć. Kurde, uciekł mi, abym go na luzie zabił. Dobra. Dobra, trudno niestety. On pewnie poszedł do bazy, jak znam życie. Albo może tu się... Ten? Ja czekamy na niego chwilę, widzowie. Jak się nie... Ten... Chyba że poszedł na spawn, jest no to szansa. Czekaj, zobaczymy, czy jest na serwerze. Ym, na przykład M S G. Czekaj, yy, to było w... Brookson. Tak, to jest Brookson, tak, dobra. Czy on jest dziś na serwerze? Ci albo poszedł na spawn, albo jest już przy swojej bazie. Dobra. Dobra, więc idziemy go zobaczyć, czy on tam jest. Jak chcę, to go zabijamy, widzowie. Czekaj, gdzie on miał tą bazę? On chyba tam gdzieś ją miał na dole. O tak, tam jest, patrzcie. To jest jego baza.
No i myślę w tepał Peroko, super. Dobra. On tam jest, czy nie ma go? Trzeba zobaczyć. Dobra, idziemy zobaczyć na górę, czy on tam jest. Chyba go tu nie ma. Tak szczerze. No, zobaczymy, zniszczyłem mu trochę bazę za to, że nas tak... Ej, on tutaj jest, patrz! On tutaj jest, patrz, patrz. Patrz, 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 on tutaj jest, patrz. Czekaj. Zaś lognął. Czekaj. Go zabija, go zabija na luzie. Czekaj, tylko żebym się bronił. Gdzie on poszedł? Dobra, zobaczymy tutaj robimy to. Ty, patrzcie. Czekajcie, czekajcie, widzowie, ja tu poczekam. Jest na dole? Nie no, przecież ja tu zakopałem. Czekajcie, widzowie. Czekamy na niego, czekamy. On tutaj pewnie zaraz się znowu tepnie. Co jest? Nie, tutaj nie ma. To jest. Gdzieś się tepnął, patrzcie. Słyszałem go. Gdzie on? O kurde, jakiegoś typa! O ty kurde dziadzie. Gdzie on jest? Co jest? On ma litrę. On ma litrę. Co jest? Gościu, co ma litrę. Nie no, chłopie. Typek, chłopie, typka już ten, ale on jest słaby. Ja pierdzielę, że musi typa, chłopie. Co jest? I se uciekł. Nie no dobra, ja się z nim nie będę klepał, przecież on mi będzie uciekał, a ja se jeszcze zaraz ten. Dobra, jeszcze koksika sobie zjadłem, co nie jest zbyt ciekawe. Bo mam ich już mało dość. Dobra, tutaj jest gdzieś koniec strefy. Dobra, tepamy się na spawna, bo to nie ma sensu się klepać z typem, który ma ten. Dobra, więc już. <laughs> Ale typek, kurde. Ha. Dobra, elytrzasz. Dobra, mamy przynajmniej, żeśmy go prawie naklepali. Zawsze trzeba się uczyć, że nie mamy, trzeba zobaczymy, czy następnie.
Już lecimy.
Mamy się do jakiegoś gracza i roku. Zobaczymy sobie, jakie ma staty. No, takie bym powiedział, nawet git. Zobaczymy, czy następnie. Dobra, tepa, tepa.
Dobra, klepiemy go, widzowie. Teraz zabity, zabity, dobrze. Dobra, jeszcze tam był drugi. Gdzie on jest? Nie, on uciekł. No nie, uciekł ten drugi, kurde, ale dobra, mam killa, widzowie, więc jest bardzo git. Dobra. Hmm. Dobra, ale mamy kilka, więc jest bardzo fajnie. Typek dostał mocno. Co on miał tutaj? On miał jakieś słabe tam rzeczy. Ale miał piernika. Idziemy zobaczyć, co tak szczerze ma. Chyba że już itemy usunął. Dobra, są tu jego itemy. Dobra, odrzut, strzały, tutaj obrazy jakieś. On tu miał chyba początkowego. trzy, trzy. No, nic nie miał. Dobra, więc tepamy już na spawna i lecimy szukać następnej osoby. Dobra. Już jesteśmy na spawnie i tepamy do tego K dwa, dwa, jeden. Jak chcę, żeby się z nim poklepać, bo wczoraj mnie prawie zabił i muszę mu się odwdzięczyć dzisiaj. Mam nawet dobry miecz, bo patrzcie, widzowie, mam osiemnaście procent wampiry, spowolnienia, obrażenia krytyczne. No dobry mam mieczyk nawet. Muzyka anarchiczna, mam jeszcze smoczy, jakbym miał uciekać perełkami. Jest git. Dobra, ciekawe, czy mnie tepnie. Ło, tutaj jest ten. Martynko. Patrzcie, on, ona ma ten, koronę anarchii chyba. Mi się dało, że miała inna osoba. Więc nie wiem. Patrz ty, ja mogę tutaj klepać? Co jest? Pisał mi normalnie, że ten. Sojusz. Dobra, widzowie. Czwórka. Sprawdzić, jakie ma statystyki. No dobra, możemy na niej topnąć. Tepa. Gr... Werka. Zobaczymy, czy następnie. Weźmiemy sobie tutaj totem. Czekaj, Werka. Czekaj, muszę sobie odłożyć niektóre rzeczy. Dobra, tu to, tu to. Tu to, tu to, bo to nam niepotrzebne jest, tak szczerze. Dobra. Dobra, już na stepa. Dobra, uwaga.
Nie. Idź. Nie. Nie. Idź, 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 idź. Nie. Mają trapa, więc nie mogę tam wpaść. Ojoj. Nie. Nie. Dobra, jest, jest. Ja to tutaj odkopię. Czekajcie, widzowie. Czekajcie, ja się tutaj do niego ten. Dobra, zabity jeden. Drugi gdzieś uciekł. Ja tylko widziałem. Dobra, gdzie on jest, gdzie on jest? On gdzieś tutaj uciekł. Oj, dobra. Trapik. Czemu ja mu nic nie bije? Dobra, już mu biję. Nie, uciekł. Nie, zabudował mnie. Dobra, idę do nich. Najpierw sobie zmienię secika. Nie, no dobra, jest dobry jeszcze. Ej, tu jest drugi typek, patrz.
No nie, mordo. Dobrze, widzowie, zabijamy go. Zjemy sobie refilka. Dobra, oni mi nic nie biją, tak szczerze. Dobra, wbijam się do niego. Dobra, zabity, zabity, nice, widzowie. Kolejny zabity. Teraz zobaczymy, jakie miał itemki. On... Aha, bo ja miałem cały czas ten. Co ja miałem? Czekaj. Nie, to jest jakieś słabe. Słabe mieli itemy, tak szczerze. Mieli najzwyklejsze itemy. Nie, no tu nie, tu nie. Tu nie, netherite'owe nie. Odrzut nie, nie. Ale zabiliśmy już dwóch, więc jest bardzo fajnie. Dobra. Trzy, trzy secik, mieli też najsłabszego secika. Tego ja im tak mało biłem, bo ja miałem totem. Ja się właśnie dziwiłem, co oni mi tak mało biją. Dobra. Ja widzowie już te tepam na spawn, więc jest bardzo fajnie, że zabiliśmy sporo osób. I sobie zrywamy secika, bo powoli nam zaczął padać. I już teraz trudno, później wam to dopowiem, uwaga. Czy ma jakiś ten? Aha, no to fajnie. No nie, no serio, taki trap. No ty masz naprawdę. Ty, ona spadła. Ty, ona spadła, patrz, ona się tutaj ten... Lognęła, chłopie, ja na nią czekam. Jaka ona jest jakaś upyta po perełką. Czekaj, gdzie ona się tam tepa? Nie no, tam się nie tepa. Aha, jest tam, no. To oni się tam klepią u góry. Czekaj, ja tam się buduję. Mam jakieś bloki, nie mam bloków i to jest najgorsze. Hmm. Patrz, tutaj jest. No i nie tepło mnie. Zaś mi nie tepło.
Aha, już lognęła, no to fajnie. Aj, aj. Ale jakim cudem lognęła, jak ja jej dałem przecież ten? Co jest? Czekaj, czy ona spadła tam? Gdzieś? Nie wiem. Nie wiem, gdzie ona poleciała, tak szczerze. Czekajcie. Dobra, ja się tam, bo tak szczerze buduję, tylko muszę sobie wziąć z E C K więcej bloków, bo sobie mogę tak szczerze wziąć sobie jeszcze tyle. O, dobra. Dobra, lecimy do góry, lecimy do góry. Dobra. Może ona tam jest, może ona tam jest. Nie wiem, czy ona jest na dole, czy u góry, czy gdzie ona poleciała, ale musimy jej zobaczyć. No, tam jej nie ma raczej. Spróbuję zatłukać. Ona raczej nie ogarnia, jak znam życie. Ty, jak tu jest w ogóle wysoko, co jest? Też za bardzo widzowie ogólnie nie ogarniam, <laughs> ale niech już będzie. Ej, co jest? Woda! Słyszałem wodę. Cicho. Cicho. Oni gdzieś tu mogą być. No i ktoś zlogał. Patrz, spada! Czemu ona spada? Dobra, ja lecę za nią. Dobra, tepnęła się. Dam jej od razu to na łeb. Nie, jak ona mi ucieknie, no to to jest taka lipa. No nie. Co jest? Aha, ona spadła od tego. <laughs> Haha, on tam antylogautu. Jaki, jaki aim, no dosłownie. A nic nie miała. No to lipa. Ale zabite to zabite. Liczy... Nie, nie, nie ma zabójstwa. Od czego ona zloga? Aha, że ona jakby się zabiła od tego antylogautu, czy co? Czekaj, zostało zabite. Nie. No, popełniła samobójstwo. Ojej, oj. Szczerze to słabo. Trochę lipa. Ale zawsze o jeden mniej ten. Dobra, więc już tepamy spawn. Dziękuję wam widzowie za to oglądanie. Dajcie jeszcze raz suba i lajka. I widzimy się w następnym odcinku z Tepania.